Tradycje archiwalne Zamościa sięgają czasów powstania miasta. Jan Zamoyski był archiwistą. W Pałacu Ordynackim funkcjonowało archiwum rodzinne. Archiwa prowadziły też władze miejskie, Akademia Zamojska i Kapituła Kolegiaty. Zbiory wszystkich trzech w dużej części przetrwały. Niestety znajdują się poza Zamościem. Archiwum Państwowe w Zamościu świętuje siedemdziesięciolecie istnienia. Placówka rozpoczęła działalność dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku przy ulicy Grodzkiej jedenaście, w pomieszczeniach po zakładzie krawieckim o powierzchni zaledwie dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Pierwszym kierownikiem został Hipolit Kozioł, nauczyciel, regionalista, historyk, amator. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku kierownikiem placówki została Gertruda Sowińska. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku archiwum przeniesiono do kamienicy przy ulicy Moranda cztery. Metraż wzrósł, jednak zagrzybione pomieszczenia były poważnym zagrożeniem dla przechowywanych zbiorów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pojawiła się realna groźba likwidacji archiwum. Na szczęście w dwutysięcznym roku prezydent Zamościa przekazał placówce część budynku przy ulicy Hrubieszowskiej sześćdziesiąt dziewięć A. Instytucja działa tam do dzisiaj. Gertrudę Sowińską zastąpił Andrzej Kędziora. Placówka rozpoczęła wydawanie rocznika Archiwariusz Zamojski. Uruchomiła też cieszącą się dużym zainteresowaniem internetową galerię archiwalną. Metraż zajmowany przez archiwum wynosi obecnie tysiąc dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, w tym pięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych to powierzchnie magazynowe, które w dalszym ciągu są niewystarczające. W ciągu ostatnich dwudziestu lat zasób archiwum zwiększył się niemal dwukrotnie. Obecnie instytucja przechowuje ponad dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy jednostek archiwalnych. Najstarszym dokumentem jest pergamin z tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku dotyczący wsi Siedliska.
Od siedemdziesięciu lat budujemy zaufanie społeczne jako Urząd Wiary Publicznej. Nasza działalność statutowa skupia się na materiałach archiwalnych o wartości historycznej, stanowiących dziedzictwo kulturowe Zamojszczyzny. Dbamy o akta i spuścizny osób prywatnych. Jesteśmy profesjonalistami.
Pracownicy archiwum zajmują się także ewidencjonowaniem i opracowywaniem materiałów archiwalnych. Segregują dokumenty, inwentaryzują i nadają im sygnatury archiwalne. Na pisemne zlecenia urzędów i instytucji, osób prywatnych z kraju i zagranicy, zamojscy archiwiści przeprowadzają poszukiwania w materiałach archiwalnych.
W archiwum prowadzone są systematyczne prace introligatorskie polegające na klejeniu, zszywaniu i oprawie akt oraz bieżące ich odkurzanie. Zasoby są sukcesywnie mikrofilmowane oraz digitalizowane. W aktach Zamojskiego Archiwum znaleźć można dokumenty między innymi Bolesława Leśmiana, Icchaka Lejby Pereca, rodziny Zamojskich, Marka Grechuty, Józefa Stanisława Brandta, rodziny Namysłowskich, dziadka papieża Jana Pawła drugiego, Feliksa Kaczorowskiego, małżonki Nikity Chruszczowa, Niny Kucharczuk czy konstruktora pojazdów księżycowych Mieczysława Bekkera.
Nasze archiwum udostępnia zgromadzony zasób bezpłatnie w czytelni, na stronie internetowej oraz portalu szukaj w archiwach kropka gov kropka p l. Organizujemy też wystawy, prelekcje, lekcje archiwalne dla młodzieży, konkursy, pokazy technik konserwacji i zabezpieczania zasobu archiwalnego. Współpracujemy ponadto z instytucjami kultury, uczelniami, stowarzyszeniami i regionalistami.
Warto nadmienić, że w Archiwum Państwowym w Zamościu przechowywane są również materiały rodzinne, spuścizny oraz kolekcje znanych osobistości związanych z regionem zamojskim, między innymi profesora Jerzego Kowalczyka, profesora Bonawentury Macieja Pawlickiego, doktora Krzysztofa Czubary i doktora Wojciecha Bałasiewicza.
Zasób archiwum stale się powiększa, dlatego zaczyna brakować miejsca. Konieczna jest budowa nowego obiektu, który pozwoli w pełni realizować działalność statutową Archiwum Państwowemu w Zamościu. Musimy zrealizować tę inwestycję, aby zadbać o dziedzictwo kulturowe Zamojszczyzny.
Najwyższa pora, aby po siedemdziesięciu latach niepewności archiwum miało zagwarantowany byt na kolejne dziesięciolecia. Zadbajmy o naszą historię.